Cześć, dziś kolejna recenzja Beef and Beer Burgers. Niestety ocena na pyszne.pl i w Google prawie maksymalna, 5 na 5. W rzeczywistości tak różowo nie jest. Cena burgerów zaczyna się od 21 zł. Wielkość burgeru jest średnia, wręcz w stosunku średnia, ale w kierunku małej porcji. 180 gram mięsa, mięso jest soczyste, przyprawione ziołami, natomiast no, w smaku jest takie sobie. Jest soczyste, ok. Bułeczki są dobre, natomiast nikt się mnie nie pytał, jak chcę bułkę, więc dostałem taką, którą nie lubię, z ziarnami, więc tutaj minus za obsługę. Ale najgorszą zmorą tego burgera jest sos, który leje się jak woda, rozcieńczony strasznie. Więc tutaj, no i w ogóle smaku też, ja zamówiłem klasika, dostałem jakiś paprykowy sos, nie wiem co to za sos, ale w klasiku to raczej mi się wydaje, że powinien być ketchup, musztarda, a nie jakiś dziwny sos. Lokal należy do kategorii czystych, więc jak chcesz kogoś zaprosić, nie ma wstydu, wręcz ładnie jest w lokalu. Jest to górna półka, można tak powiedzieć, więc tutaj miło spędzisz czas. Obsługa jest, tak jak mówię, na minusie, czyli jest ok. Jest toaleta, też czyściutka jest. Ceny są raczej z tych górnych cen, porcje są raczej małe. Reasumując, czy bym wrócił tu zjeść ponownie? Raczej nie. Natomiast jeżeli bym nie miał wyboru, to bym zjadł. Ale no, szczerze mówiąc, lepszego burgera można zrobić w domu niż tutaj w tej sieciówce sprzedają. Więc dlatego mówię, że nie. Moja ocena to jest 6, jest ok, ale szału nie ma. Do usłyszenia. Polećcie jakiś lokal, hej.